Witam Was na moim kanale Le Beauty. Dzisiaj testuję kosmetyki Kim Kardashian, które już bardzo dawno temu chciałam przetestować. E, jakiś czas temu dostałam te kosmetyki, ale jeszcze nie zdążyłam e, przetestować. No dobra, przyznam się, przetestowałam tylko e, róż do policzków, bo już nie mogłam wytrzymać. E, I nieraz Wam mówiłam o swojej miłości do, do różu. A te pozostałe kosmetyki przetestuję, podzielę się z Wami swoją opinią na ich temat i dzisiaj będzie mój pierwszy raz, jeżeli chodzi o konturowanie twarzy na mokro. Także zostańcie ze mną. I zaczynam od podkładu. Mówiłam Wam, że nie lubię używać e, gąbek, ale dzisiaj jest ten wyjątek. No i zaczynamy moją przygodę z konturowaniem na mokro. Taki mam zestaw. Kolor, kolor light medium. Zobaczymy, co to będzie. O nie, to jest za ciemne, to nie. To dar- daruję sobie. Powiem Wam szczerze, malutkie to jest, nie jest jakieś takie wielkie. No dobra, jedziemy. Nie wiem, co to będzie z tego, ale... No ale chyba coś będzie, nie? Jeszcze nawet jak um, robię konturowanie na sucho, bo jestem fanką jednak konturowania na sucho, to zawsze sobie te miejsca zaznaczam pod y, ustami. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Z tego względu, że nigdy nie robiłam sobie konturowania na mokro. E, no jak na pierwszy mój raz, to powiem Wam, że wychodzi mi nawet całkiem nieźle. Chyba zacznę robić konturowania tylko na mokro. Dobra, teraz tak, tutaj jest również highlighter i taki oto kolor jest jaśniejszy i ja to nanoszę. Tutaj sobie jeszcze zrobię i na czoło.
Ale to mi żadnego, żadnej różnicy nie daje w zasadzie, bo mam dosyć jasny, jasny podkład. Ale zawsze jakiś dodatkowy efekt. O, i na nos. Na środek. O, tutaj coś. Jakiś kolega mi wyskoczył. No. Elegancja Francja. No powiem wam tak, jak na pierwszy raz moje konturowanie na mokro to wygląda, uważam, że dobrze. Trzeba siebie chwalić, bo jak sama się nie pochwalisz, to kto ci ma pochwalić? No i teraz cienie. Taka oto proszę paleta. Tyle pięknych kolorów. Zobaczcie. Idziemy od tego koloru najjaśniejszy. Wszystko Wam później napiszę na dokładniej, jakich kolorów używam. Cienie bardzo dobrze się rozprowadzają. Nie osypują się jak e, pędzlem nakładam. To też jest bardzo ważne i istotne. Dzisiaj chyba zrobię mocniejszy makijaż niż zazwyczaj. Następny kolor wezmę ten. Zrobię dzisiaj nieco mocniejszy makijaż niż zazwyczaj. Bardzo dobrze się rozprowadzają te cienie, naprawdę jestem w szoku. Ciemniejszego cienia. Wezmę ten, najciemniejszy. I damy go tylko na środek. Mocno jest napigmentowany. Ale nic się nie osypuje, jestem pod wrażeniem. Taki delikatny połysk.
Nawet by powiedziałam, że te cienie takie suche, że trzeba się postarać, żeby ich rozprowadzić na powiece. U mnie to też może być inaczej zawsze z tymi cieniami, bo mam bardzo przesuszone powieki. Dobra, poprawimy. Teraz biorę trochę jaśniejszy cień, żeby to wszystko ładnie wyprostować, ale też z połyskiem. Wyrównujemy kolor. Biorę jeszcze ciemniejszy, to co na początek. Ten sam cień dodaję delikatnie na dół. I jeszcze czerwonego, nawet nie wiem, miedziany taki jakiś kolor na środek. Zaznaczam czarną kredkę dookoła oka. Dookoła oka. W środku. Tutaj w kąciku. I też tam, gdzie bardzo, bardzo blisko linii rzęs. Rzęsy układam do boku, jak maluję. I przyklejam kępki.
I już prawie gotowa. I przyklejam drugą. Bardzo blisko linii rzęs. Teraz robię róż. Już Wam mówiłam, że wcześniej go przetestowałam, nie wytrzymałam. I bardzo mi się podoba kolor. Tak wygląda. Jako róż bardzo mi się podoba, jest bez połysku. Taki delikatny róż i wygląda naprawdę super. No ale niestety wada jest taka, że szybko się wchłania. Teraz rozświetlacz. Tak to wygląda, taki malutki. No niestety te produkty nie są wydajne, a też kosztują niemało. Ja już widzę od razu, że ten rozświetlacz będzie tak delikatny. A jeszcze tutaj. Się skończyła moja pierwsza malowanka. <laughs> To się złamało. No i, i już. I już po temacie. I już jestem wkurzona. Bardzo mi się podoba ten rozświetlacz. Jest taki delikatny. Nie robi się takiego bardzo mocnego połysku, tylko lekkie takie zaznaczenie. No ale stało się, co się stało. Moi drodzy, jedyne co trzeba pamiętać w tym rozświetlaczu, to żeby nie wykręcać go do końca, żeby nie było takiej sytuacji, która się wydarzyła u mnie. Jeżeli nie chcecie, żeby Wam rozświetlacz się złamał. Brwi zrobię bardzo delikatne. Nie będę ich za mocno zaznaczała, tylko rozczeszę żelem. Ostatni krok, usta. Najpierw kredką.
I wezmę szminkę matową od Kim Kardashian Supermodel. No zobaczymy, jak się namaluje, czy będę, czy będę wyglądać jak supermodelka. Taki kolor piękny, beżowy. Mm. Taki konkretny mat. Ale nie ma uczucia, że przesusza ust. Usta pomalowane, oczy zaznaczone. Aha, jeszcze zapomniałam przecież, ja tu jeszcze mam na ciało. Light łamane na medium. Zobaczymy, co to jest. Co to będzie? O, powiem wam kolor. No ja nie wiem, czy to, czy to będzie dobre. Kolor taki, no już bardziej do Kim by pasował. No, z moją jasną karnacją to uh. No. To nie ja, to na ulicy. Kolor nie jest do końca mój, ale rozprowadza się bardzo ładnie. Bardzo ładnie się rozprowadza. Gąbką to już w ogóle. Bardzo łatwo. No cóż, będę używać na nogi. Ale to też tylko po samoopalaczu, bo z moją jasną karnacją to się nie da. Za duża będzie różnica. I tak, bardzo mi się spodobało, jeżeli chodzi, podsumowując wszystkie kosmetyki, cienie do oczu. Najbardziej e, nie tylko piękne są kolory, ale również nie osypują się, co jest bardzo ważne, bo mnie to strasznie denerwuje. Plus szminka przepiękna, nie tylko mówię tutaj o, o opakowaniu, ale również o kolorze, bardzo ładny kolor. I nie wysusza ust, a jest matowa. Jeszcze co je mogę polecić? Do konturowania też dobry, rozświetlacz bardzo ładny, ale niestety moim zdaniem nie do końca to są wydajne produkty. Bardzo szybko Wam się skończą. No i tak jak było widać z rozświetlaczem, była wpadka. I róż. Pie-, pie-, przepiękny kolor. Naprawdę cudowny, ale niestety taki matowy, ale niestety e, po dwóch, trzech godzinach musicie liczyć się z, z tym, że bardzo szybko się wchłania w skórę i po prostu już ten kolor nie jest tak intensywny, jak był na początku.
Mam nadzieję, że Wam się podobał filmik. Pamiętajcie, subskrybujcie, jeżeli tego jeszcze się nie, zro- nie zrobiliście, łapka w górę i wciskajcie na dzwonek, żeby być ze mną na bieżąco. Będzie mi niezmiernie miło i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.